Cześć, witajcie ponownie na kanale wojwachbricks, a dzisiaj pojawiły się pierwsze oficjalne zdjęcia zestawu 42156, czyli Peugeot Hypercar. Zestaw będzie miał premierę już za chwilę, ponieważ na początku maja, no i wtedy też oczywiście na moim kanale pojawi się recenzja tego zestawu. Będzie się on składał z 1775 elementów, a jego cena to 200 euro, czyli w przeliczeniu jakieś 950 zł, czyli od razu widać, że jest to półka cenowa Porsche RSR czy Ferrari 488. Jeśli chodzi o wymiary, to długość tego samochodu to 50 cm, a wysokość 13. Z kolei jeśli chodzi o jego funkcję, no to na pewno znajdziemy tutaj ruchome tłoki. Z tego co pamiętam, to mamy tutaj silnik V6. Znajdziemy też układ kierowniczy, zawieszenie oraz otwierane drzwi. To, co mnie ciekawi, to to, jak będzie to na żywo wyglądało, szczególnie w ciemnościach, to co teraz widzicie, czyli użyte te fluorescencyjne elementy do przednich świateł. Jeśli chodzi ogólnie o wygląd tego zestawu, to tutaj szczegółów jeszcze na tych zdjęciach nie widzimy. Widzimy tylko go z zewnątrz, nie widzimy tych wszystkich jakichś tam niuansów, ale patrząc na niego z przodu, z tyłu i z góry, no to prezentuje się nieźle, no ale na pewno już tak w 100% jakieś swoje zdanie będę mógł sobie wyrobić, jak zobaczę go na żywo. Chociaż po tych pierwszych zdjęciach najgorzej, to co teraz widzicie, najgorzej prezentuje się z boku. Tutaj już te podobieństwa się trochę rozjeżdżają. Najbardziej dziwi mnie tutaj dosyć spory prześwit za kabiną kierowcy. No i ogólnie ten bok już się tak fajnie nie prezentuje, ale wiemy też, że LEGO potrafi robić zdjęcia z odpowiednich kątów, dlatego też na tych pozostałych zdjęciach może tylko i wyłącznie dlatego on się prezentuje w miarę dobrze. No ale ocenimy go sobie już w pełni, jak będę go miał u siebie podczas recenzji. Także jeśli chodzi o te pierwsze zdjęcia, to z mojej strony byłoby na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia już niedługo podczas recenzji tego właśnie zestawu.